No witam się pięknie. Pięknie się witam. Ja wróciłam z pracy. Poszłam na drzemku. Widać, wstałam. Ciastka kradnie. O, słyszycie? Jak parska? Wstał i parska. Jeszcze mi chorego chłopa w domu brakuje. On mówi, że umiera, że ma trzydzieści sześć i siedem i umiera. <laughs>
Kopa zasadzę.
Że to już koniec, że to już testament trzeba pisać.
Testament daj mi.
No, testament mi daj, umawiaj mi notariusza.
Za zimno.
No Jezus, jak mi zimno krzyczy. Oj, coś zatelepotało.
Gdzie jest ten koc? Gdzie jest mój termofor?
Weź to.
Daj mi spokój. Nie mów do mnie. Żeby w dupkę grzało.
O. No, ogólnie to są jakieś problemy na łączach. Nie wiem, już kiedyś tak miałam, że mi się nie chciało wysyłać. Nie wiem, to było z pół roku temu. I znowu się tak zrobiło.
Niedobre to jest. Nie chcę.
<laughs> Niedobre. No to mówię, nie, to moje ciastka, no to, to ty nie masz ich jeść.
Zdrowie.
Rosół grzeje, no. Grzeje mężu rosół. Wypił polopirynki.
Co z tą kołdrą?
No bo musisz wstać i ją szczepać.
Nic nie będę czepał.
No, <laughs> nic nie będę czepał. Musisz tak wstać i wiesz.
Nic nie będę czepał.
No, no to se szukaj koca, no. Jak się zawinęło w ten. Boże, co on robi. Co ja cię nagram. No. Dziecko boli brzuch od wczoraj. Ten wstał, tu się dusi, umiera już. Agonia, agonia już. No. Ja pierdzielę. Ale tylko mnie zaraźcie czymś, to się rozliczymy inaczej.
Nie mam czasu.
No. Także wam mówię, że są na razie problemy na łączach, coś yy, nie idzie.
Jakie to niedobre.
<laughs> Nie, dobra. No, dlatego się prześlę jak będzie, nie? Bo co, co zrobię, jak nic nie zrobię? Chyba że już w tej chwili jest dobrze, jak to widzicie. Bo tam mi piszecie, że tam, tam głosu nie było, tutaj coś tam, nie wiem o co chodzi. Problemy techniczne są po prostu. No, a ja przyszłam z pracy, zdrzemłam się, no bo zaczęłam y, ranki.
I będę to powtarzać yy, do końca życia, że dla mnie ranki to jest koszmar, horror, tragedia, ament. Jestem wykończona po rankach, dlatego y, zawsze muszę się drze- drzemnąć. No. No ale się drzemłam, wstałam. Dopijam już y, kawkę swoją bez kofeiny, już wypiłam w sumie, bez kofeiny, bo miałam smaka. Znowu u nas wieje jak jasny gwint. Wczoraj nie wiało, było już tak fajnie. A to dzisiaj wieje z podwojoną siłą po prostu. Nie da się iść. Gdzie ja mam swoją masę oporową, a i tak mnie przewraca na boki. Ja nie wiem, co to będzie. I co? I wstawiłam rosół, grzeję rosół, wstawiłam pranie, no i się biorę za farbowanie włosów. Bo w sumie jest piąta godzina. To w razie czego, żebym jeszcze zdążyła do sklepu. Jakiś brąz. Jakby coś nie wyszło. No i najpierw dajemy rozjaśniacz, a później będziemy dawać tą taką, taką siwą, no. Więc lecimy, bo szkoda czasu. Ja powiem, ja po tej dżemce jak nowonarodzona się czuję po prostu, nie? No zaraz będę musiała jeszcze makaron wstawić. I to ja może najpierw makaron idę, wiecie, wstawić, zanim rozrobię te farby. O, już czuję, jak to śmierdzi. O Boże, o mój Boże, jak to śmierdzi. Tak, najpierw idziemy zjeść rosół. Idę wstawić makaron, zjemy rosołek i będziemy farbować. No, już pojedzone. Rosioła. I teraz się odechciało wszystkiego. No bierzemy się za to farbowanie, bo nie ma na co czekać. Utleniacz. Dajemy. Boże, ciemno się zrobiło, to się... To się już nie chce. Pojedzone, ciemno. O, o! Kto to tu lezie? Gwiazda.
No idź, bo ci będą oczy szczypać. To śmierdzi. Idź. Boże, co za... Idź. No i znowu tego kakulca. Gdzie mi z tym kakulcem? Gdzie mi z tym kakulcem? Pokaż ryjka, a nie kakulca. Ryjko, pokaż pięknego. Idź. Idź tam leżeć. Do szpitala. Z cho- chorymi. Jezu, mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo... Nie... No patrz! Jakie to uparte zwierzę jest. Tak? Jesteś uparte zwierzę? Nie wierzę. Jakie uparte zwierzę. O. Ciekawy. Chcesz pasemko, Rysiu? Co? Może by chciał. No, ja ogólnie miałam środę farbować, bo środę mam wolną. Ale tak mi coś dzisiaj naszło. Mówię, wrócę do domu, to pofarbuję. A jest y, sobota u mnie. No bo nie wiem, jak te filmiki się będą przesyłać, bo ostatnio nakręcałam tego samego dnia i tego samego wrzucałam, no. Ewentualnie jest dzień wcześniej. Ale teraz to ja nie wiem, jak to będzie, jak to idzie. A widzicie, jaka ja siwy, siwy włos, siwy włos. No w ogóle sześć, sześć kolorów. Ale ja od zawsze sama farbuję i zawsze jest ok. Pół życia miałam czarne włosy. No. I później chyba z dwa lata schodziłam z tych czarnych. Chociaż mi tak pół roku temu przeszło przez myśl, czy znowu se czarne nie zrobić. Ale jak sobie przypomniałam tą masakrę związaną z zejściem z tego koloru, to nie przekonało mnie. No. Zaczęłam sobie tak rozjaśniać, rozjaśniać po troszeczku. Oczywiście przechodziłam wszystkie kolory, jakie tylko istnieją. Nudzi ci się, to idź się połóż, a nie tutaj mi ziewasz.
No, idź. Idź tam do fadra się połóż. Bo ja będę robić tu. Słyszysz? Szczotka robocza. Ok- okudlona. No. I robimy. Dobra, to ja nakładam. Rozjaśnię. O, jaki znudzony kotek. Ojojoj. Nakładam, bo już mam rozrobione. Będę yy, na same odrosty się postaram nałożyć. No. I działamy dalej. Uhu. No, już nałożyłam. Już tu mi ro, rozjaśniło. No. Poczekam jeszcze z piętnaście minut. Starałam się same odrosty zrobić. Bez końcówek, a jak coś, to się końcówki u, uciacha się. Mam nadzieję, że z tyłu ok, bo ostatnio sobie zrobiłam plamę. <laughs> Ale z tyłu to nie widać, nie widać. Nie, no chyba ok. Chyba będzie ok. No, więc czekamy jeszcze piętnaście minut i idę zmywać ten rozjaśniacz, bo trochę mnie w łeb pali, jakby nie było. Później będziemy nakładać farbę. No, ja już byłam zmyć, widać. I tadam! Kurczak. No. Tak to, tak to wygląda. A gdzie moja szczotka? Nie widziałam szczotki. Kuźwa. O. No. Zmyłam, dam odżywkę po rozjaśnianiu. Teraz nakładamy farbę. Bo nie ma na co czekać. Nie ma na co. Chyba że tak zostawimy. No. Oko się rozmazało. No nie szkodzi. To tak w tym wyglądają tak żółto, aż tak to nie wyglądają aż tak. No. Jest dobrze, jest dobrze. Teraz będziemy nakładać tu. I miejmy nadzieję, że będzie lepiej. A co to mamy? Kondiniren. No. Tak.
Z tym się już nie będziemy patyczkować. Tylko walimy na całość. Trochę mi tu mo- mokre, mokre. Może kiedyś przyjdzie ten czas, że mi fryzjer to zrobi. Bo jak na razie to ani nie jestem y, przekonana, bo do fryzjerów nie chodzę. Kiedyś chodziłam, jak ścinam na krótko włosy, to chodziłam raz w miesiącu, nie, żeby podciąć. I raz byłam, nie, dwa razy na dekoloryzacji. I w ogóle nie byłam zadowolona, a kasy tyle poszło, że nie chcę nawet mówić. A później chyba z trzy razy byłam jako, jako co? Na darmowym takim, wiecie, cięciu. Yy, jako model do cięcia, o, model włosowy. No i to całe moje przygody z fryzjerami. Chodź tu. No, włosy są, nie odpadły. Już tyle razy, co ja rozjaśniałam, to mę- mężu zasnął. Ja powiesiłam pranie. I oglądam sobie Miodowe Lata. Bardzo lubię. Ciągle do nich wracam, sobie oglądam. I to słyszałam, że mają kręcić yy, dalej, jako teraz, ale nie wiem, czy to coś z tego będzie, czy nie będzie. No teraz sobie rękawiczki ubierzemy, bo ja oczywiście do rozjaśniania nie ubrałam rękawiczek, no ale nic, nic się nie, nie stało. Nie odbarwiło nic. Dobra. Teraz idziemy z farbą i oby pokryła, bo jest dziewiętnasta. I już chyba raczej nie zdążę do sklepu po farbę. Chyba że do jakiegoś do dwudziestej drugiej. Zazwyczaj mam dwie farby, wiecie, nie? Że w razie czego jakby jedna nie chwyciła, O. No i z tym to ja się już nie, nie patyczkuję, nie? Ja jadę równo. Trochę łeb szczypię, bo ja mam ogólnie wrażliwą skórę głowy. I może bym rozjaśniała, wiecie, co drugi, trzeci miesiąc nawet, ale, ale nie chcę tak podrażniać tej skóry głowy. Znaczy wiem, że u fryzjera też to inaczej robią, że nie robią do skóry głowy raczej. No ale ja tak, ja tak jeszcze nie, nie umiem. I trochę mi mózg wypala. No. Lecimy z tym równo. Nie ma co. Mam nadzieję, że tu z tyłu się, się zrobiło jako tako. Po japońsku, jako tako. O. Ryś, Rysiu patrzy, co się dzieje, co się dzieje. Co się tu wyczynia. Nie, Rysiu? Zamiast leżeć na człowieczu, to człowiecz tutaj wy, wydziwia. Nie? Bo mogła, mogłam w misce zrobić. O. Byłoby mi prościej. No ale damy radę i tak. No. Ja się to nie patyczkuję. Nakładam na całość.
O, trochę wmasuję we włosy. Potrzymam z pół godzinki. No i ciekawa jestem, jak to nam wyjdzie tym razem. O, już coś, już coś łapie. O, mm. Już coś łapie. No, to ja kończę nakładać. Już widzimy się po zmyciu zaraz. I już. I już wysuszyłam. I tak wyszło. Nie wiem, czy widać dobrze w tym świetle. Najlepiej to by było w słońcu widać. No ale tak o. Łosiwiała, łosiwiała kobieta. Mi się wydaje, że chyba gicior. Mężu gicior?
Gdzieś.
Git. <laughs> Ładny żon? Nowy? Ładny żon. No. Ja lubię zawsze, wiecie, po farbowaniu włosy, a też strasznie dużo dałam y, maski. Są takie fajne, gład, gładkie, wiecie, takie le, lejące. Ładne, no. I tak to wyszło. Chyba nawet y, równomiernie, wydaje mi się. Więc gitara. Ja się dobrze czuję w takich odcieniach zimnych. Chociaż ten ostatnio mi się podobał, co <clears throat> z poprzedniego farbowania, bo to miałam jakiś taki yy, w róż wpadające coś był blond. No. Ale ten też już farbowałam, też jest bardzo fajny. Z tym, że jak dobrze pamiętam, to ten siwy odcień, on się zmyje. Więc może za tydzień, dwa, jak jeszcze nie będzie takiego odrostu, to nałożę jeszcze może inną, inny odcień na to. Zobaczę, jak się będzie zmywać, jak się będzie zachowywać. Chciałam jeszcze zrobić jakieś cięcie, podcięcie od razu, no ale już teraz nie dam rady, bo już jest późno, a ja się muszę kłaść, żeby rano wstać. Więc yy, nie będę podcinać na razie, bo i też wiecie, teraz tak wieje, to, to nie ma sensu co grzywki robić, bo to na dwór się wyjdzie, fuch i nie ma, nie? Więc jest jak jest. Włosy mi o tyle urosły od ostatniego cięcia. Tam jest filmik, kiedy ostatnio cięłam, to sobie można sprawdzić. No to tyle mi urosły. No i wydaje mi się, że Wyszło spoko. No. No, nowa Ania w nowy rok. Tak. Ja już wy, wykąpana, naszykowana do spania. W międzyczasie zjedliśmy, dojedliśmy placki, wysmażyłam z wczoraj, co zostały, zjedliśmy. No, więc jesteśmy po, pojedzeni. Idziemy teraz y, odpoczywać jeszcze chwilę, no i trzeba spać, no bo rano ja muszę wstać niestety. I to tyle w temacie. No. Jak chcecie, to sobie porównajcie. Y, ostatnie farbowanie i to, w którym odcieniu lepiej. Z tym, że mówię, mi, ja się dobrze czuję w tym i w tym, więc mi tam zasadniczo bez różnicy. A, a ogólnie, no, pofarbowałam się za, nie wiem, za ile Wiktoria tą farbę mi kupiła siwą w Kauflandzie, za czternaście złotych czy piętnaście? Nie wiem, nie chcę teraz wymyślać i tu kłamać, ale jakoś tak, no a ten to też był za chyba jedenaście czy za dwanaście rozjaśniaczy, więc yy, widzicie, nie? No. Da, dałam radę, dałam radę, włosy są, nie, nie, nie wypadły, więc jest okej, jestem zadowolona, bardzo zadowolona. Jeszcze jutro zobaczę w takim y, świetle dziennym, czy tu nic się złego nie wydarzyło, no ale jak tak patrzę, przebieram, to, to chyba wyszły, wyszły super, no. To ja się już będę dzisiaj no, z wami żegnać. Życzę wam wszystkiego dobrego i przesyłam dużo ciepełka. Pa!